Guten Morgen! Chyba znalazłem złoty graal foliarstwa, gdzie mieszczą się teorie na temat aktualnej polityki, upublicznienie wizerunku dziecka, what the fuck, i wszelkie teorie spiskowe na temat nauki, od płaskiej ziemi po chemtrails kończąc. Zapraszam.
Na tym nagraniu widać, jak nowotwór rozpada się pod wpływem ultradźwięków. Czy wiedzieliście, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Chinach nagrano coś, co wygląda jak cud? Guz nowotworowy miał zniknąć na oczach lekarzy. I to nie przy użyciu skalpela, tylko za pomocą ultradźwięków i energii. Zapraszam na ten ciekawy materiał. Za tym stoi doktor Pan Ming, lekarz, który zdał zarówno zachodnią medycynę, jak i starożytną chińską Gyeong. Stworzył coś, co miało być nazwane szpitalem bez leków. Miejsce, gdzie dziesiątki tysięcy ludzi miało być leczone tylko i wyłącznie energią, świadomością i ruchem. Brzmi niewiarygodnie, ale ta historia wydarzyła się naprawdę. Oficjalnie nauka oczywiście mówi, to niemożliwe. Trudno było spodziewać się innej odpowiedzi, skoro farmaceutyka to niezły biznes. Słuchajcie, ale skoro takie nagrania istnieją, to dlaczego nikt o nich nie mówi? Moje przypuszczenia są takie, że po prostu nikt na tym nie może zarobić. Albo możliwe, że ktoś ukrywa wiedzę, która mogłaby zmienić wszystko. To nagranie miało być zapomniane i miało nie ujrzeć światła dziennego. Ale jednak komuś udało się je odkopać. I teraz pytanie do Was. Co o tym myślicie? Cud? Placebo? Czy zakazana prawda? Zostawcie komentarz z Waszą opinią. Jestem bardzo ciekawy. Pozdrawiam.
Usuwanie nowotworów za pomocą ultradźwięków to bezinwazyjne lub małoinwazyjne metody, które nie są tajne. Do najpopularniejszych technik należą histotrypsja, która mechanicznie rozbija guza, oraz HIFU, wykorzystująca wysoką temperaturę do gotowania komórek nowotworowych. Dla przykładu aspirator ultradźwiękowy rozdrabnia twardą tkankę nowotworową na ciekłą papkę, która następnie jest odsysana wraz ze strumieniem płynu przemywającego. Wykorzystywany jest przede wszystkim w neurochirurgii do usuwania guzów mózgu i rdzenia kręgowego, minimalizując ryzyko uszkodzenia delikatnych struktur.
Jest pewne nagranie, które Was bardzo zaniepokoiło. Wysyłacie mi je niemalże hurtowo. Po obejrzeniu tego wideo byłem naprawdę zszokowany, więc postanowiłem je przeanalizować i sprawdzić. Jedno, co Wam mogę powiedzieć od razu na samym początku. Nie jest to wytwór A I. Nim powiem coś więcej, zapraszam na materiał.
Jak mogliście zobaczyć na nagraniu, nad Raciborzem ludzie zauważyli dziwny, unoszący się czarny krąg. Ludzie zadają pytania, ponieważ wcześniej niczego takiego nie widzieli. Po obejrzeniu tego materiału przejrzałem parę źródeł i znalazłem coś, co może Was zainteresować. To nie jest pierwszy raz, kiedy na świecie ujrzano właśnie taki czarny pierścień. Anglia, Moskwa, Stany Zjednoczone, ciągle ten sam kształt i ciągle te same pytania. Skąd to się bierze? I teraz posłuchajcie. Oficjalna wersja mówi, że jest to dym, efekt eksplozji pirotechnicznych bądź wyziewów przemysłowych. Pierścień może utrzymywać się na niebie przez kilka minut. Ale czy na pewno to wszystko? Może ta oficjalna wersja ma inne dno? Może to, co widzieliśmy, było kumulacją energii, która tworzy właśnie podobne okręgi. Może to była próba technologii wojskowych, albo dowód na to, że nie jesteśmy sami. Komentarze zostawiam Wam, jestem ciekawy Waszych opinii. Pozdrawiam.
No i pan podał bardzo dobre wyjaśnienia. Mam na myśli te oficjalne. Ale po co wojsko miałoby testować broń w miejscach publicznych, skoro mają poligony? I dlaczego kraje, które się średnio lubią, testują taką samą technologię? I dlaczego energia zachowuje się jak dym i jest czarna? Jednak zanim pan montażysta się do mnie przyczepi, że źle to wyjaśniłem albo niedokładnie, to powiem, jak coś takiego się tworzy. Pierwszym czynnikiem, jaki musi się pojawić, jest nagły impuls powietrza, na przykład eksplozja albo komin, który wypycha porcję gazu na zewnątrz przez okrągły otwór. Drugim jest starcie na krawędziach otworu. Powietrze przy krawędziach ma poruszać się wolniej niż w środku, co powoduje powstanie ruchu wirowego. Przez różnicę prędkości gaz zawija się do środka, tworząc wir w kształcie pierścienia. Później następuje stabilizacja i unoszenie się. Dzięki temu ruchowi pierścień utrzymuje stabilny kształt i może przemieszczać się do przodu albo unosić się w powietrzu. O, mam nawet przykład. We Władcy Pierścieni Gandalf, paląc fajkę u Bagginsa, wypuszcza z ust taki krążek dymu. Naturalnie nie zachęcam do palenia, ale jeśli chcecie samemu stworzyć takie zjawisko, to idźcie na basen i spróbujcie wypuścić powietrze w taki sam sposób.
Elektrownia atomowa na Księżycu. Słuchajcie, cyrk na kółkach. Wyczytałem właśnie, że NASA planuje do roku dwa tysiące trzydziestego na Księżycu umieścić mały reaktor rozszczepieniowy. Tak, chcą postawić elektrownię atomową na Księżycu. Jeszcze tam nawet nie dolecieli, nie postawili tam nogi, a oni już twierdzą, że do dwa tysiące trzydziestego roku wybudują tam elektrownię. Przecież to są kurwa jakieś jaja. I teraz do głowy przychodzą mi dwie rzeczy. Albo nas do tej pory okłamywali, mają super technologię, którą przed nami ukrywają, Albo to, że chcą tam wybudować elektrownię, jest kłamstwem. I oni takie coś wrzucają do opinii publicznej. Oni naprawdę mają nas za debili. Bo najpierw twierdzą, że nie potrafią nawet tam dolecieć, bo zgubili technologię z dawnych lat i nie są w stanie jej odtworzyć, ale już mają plany, że będą tam budować. Ja wiem, że technologia bardzo szybko idzie naprzód, ale coś tu śmierdzi. Zresztą nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek NASA wrzuciła jakieś rzetelne wideo. Komedia! Ciekawe, co będzie następne. Pozdro.
To jest projekt Fusion Surface Power, oficjalna inicjatywa NASA we współpracy z Departamentem Energii U S A. Naukowcy i politycy muszą zwalczyć kilka problemów. Masa sprzętu nie ma przekraczać sześciu ton, reaktor ma mieć moc stu kilowatów i najważniejsze, ma działać! Na Księżycu! Muszą jeszcze zrobić tak, aby nie popsuł się w trakcie wycieczki i na miejscu. Długie noce księżycowe, brak atmosfery, duże wahania temperatur, wiadomo. Jeszcze prawo międzynarodowe i polityka będą problemem. Przez konwencje dotyczące przestrzeni kosmicznej, traktaty o broni jądrowej, o przestrzeni kosmicznej i ewentualne sprzeciwy innych państw. Już pominę jego wyznanie wiary. Ale teoria, jakoby NASA pozbyła się technologii i nie może jej odtworzyć, przykuła moją uwagę. Wszystko opiera się na wypowiedzi astronauty Dona Petita z dwa tysiące osiemnastego roku. Facet miał wtedy na myśli, że nie ma już struktur projektu Apollo i ciężko nagle odtworzyć coś tak wielkiego. Chyba nie muszę mówić, że wysłanie człowieka na Księżyc jest dość wymagające. Powinienem wspomnieć, że aktualnie NASA planuje powtórzyć ten wyczyn w ramach projektu Artemis i nie za bardzo mi się chce. To czytajcie sobie proszę.
To nagranie przez lata krążyło w zamkniętych forach, na V H S-ach i w ciemnych zakamarkach internetu. Oficjalnie nie istnieje. Ale dzisiaj pokażę wam coś, czego nie powinniście zobaczyć. To, co za chwilkę zobaczycie, naprawdę daje do myślenia. To był rok dwa tysiące albo dwa tysiące pierwszy. Kobieta nagrywa panoramę Nowego Jorku z helikoptera i nagle pojawia się to. Zobaczcie.
Obiekt, który nie wydaje dźwięku, nie rzuca cienia i leci z prędkością, której żaden człowiek by nie wytrzymał. Nagłe zmiany kierunku w niewyobrażalnym tempie. To na pewno nie był dron. W tamtych czasach nie były jeszcze tak powszechne. Nie samolot, bo samoloty nie robią aż tak ostrych skrętów. I na pewno nie żaden montaż. Ten materiał naprawdę może być dowodem, że istnieją obce cywilizacje, które nas odwiedzają tutaj albo żyją między nami. Tego nigdy nie można wykluczyć. Co tak naprawdę uchwycono i dlaczego akurat w pobliżu World Trade Center? Tego w szkole wam nie pokażą, w telewizji też się tego nie dowiecie. A co najlepsze, kiedy zaczniecie zadawać zbyt dużo pytań, będziecie foliarzami. Takie mamy czasy. Ale słuchajcie, może trzeba zadać inne pytanie. Dlaczego tak bardzo nas zniechęcają do myślenia? Może dlatego, że jesteśmy bliżej prawdy niż im się wydaje? Napiszcie w komentarzu waszą opinię. Pozdrawiam.
Czy ten kanał jest kompilacją teorii spiskowych? Pragnę zauważyć, że nie tylko samolot nie wydaje dźwięku, ale również śmigłowiec i ludzie w środku. Może to przez montaż, ale nadal. Tak swoją drogą to armia U S A dysponowała wtedy takimi myśliwcami. F piętnaście Eagle, F szesnaście Falcon i F A osiemnaście Super Hornet. Pewnie jest ich więcej, ale dałem takie wybiórcze przykłady. Nie, nie jesteście bliżej prawdy. Zwyczajnie ludzie stają się mądrzejsi i widzą głupotę waszych teorii. Nie dodawajcie sobie. Dobra, już wystarczy. O nim zrobimy jeszcze jeden lub dwa filmy, ponieważ naprodukował całkiem sporo materiałów. Wiecie tak swoją drogą, jak ciężko znaleźć w internecie ciekawą kupę? Nie jestem byle kurwinoksem. Szukając materiału, przebijam się przez teorie spiskowe oparte w stu procentach na własnej interpretacji Biblii, przez polityczny ściek, w który nie warto wchodzić, na jakieś boomerskie memy. Do następnego! Auf Wiedersehen!